Zakład szybowcowy w Jeżowie Sudeckim założono w 1928 roku. Obecnie jest on jednym z dwóch takich firm w Polsce, działających nieprzerwanie od prawie 90 lat. Budowa szybowca typu ABC, którego oblotu dokonano w 1947, jest przedsięwzięciem do tej pory niepraktykowanym. Do odtworzenia samolotu służy m.in. oryginalna maszyna, na której bazują konstruktorzy. Gotowe są już skrzydła i miejsce pilota. Szybowiec ma nie być eksponatem muzealnym.
Szybowiec ten będzie zdatny do lotu. Prawdopodobnie wyląduje na takim szybowisku na wschodzie Polski w Bezmiechowej. Tam już jest salamandra, którą też zbudowaliśmy. Sprawuje się w miarę dobrze, jest atrakcją tamtejszego lotniska.
W pracach nad maszyną pomaga Wiesław Dziedzio, emerytowany pilot, instruktor szybownictwa, który w latach 50. latał na szybowcu ABC. Samolot jest o tyle nietypowy, że ta wersja nie posiada kabiny, a pilot ma do dyspozycji jedynie małe siedzisko. Budowa nowego egzemplarza tego typu była dla pana Wiesława dużym pozytywnym zaskoczeniem. Jak się lata na ABC?
Siedzi się na tym, ma się widok na wszystkie strony, siedzi się dosłownie na desce i na siedzeniu i dookoła żadnej obudowy, tylko pęd powietrza.
On miał kilka różnych wersji. My robimy tą wersję bezkabinową, natomiast była wersja też również z kabinką, ale robimy tą najprostszą wersją bez kabinki. Jest to deska, na której się siedzi, pedały, wszystko w powietrzu, także no, wiatr we włosach, romantyzm.
Maszyna będzie oblatana na górze szybowcowej w Jeżowie Sudeckim, miejscu, które ze względu na warunki wyjątkowo sprzyja odbywaniu lotów na maszynach bezsilnikowych. Dla pilotów mających doświadczenie jedynie z szybowcami nowego typu, lot na ABC będzie pewnym wyzwaniem.
Ja swoje pierwsze loty wykonywałam na szybowcu kompozytowym. Jest to szybowiec znacząco różniący się od tej konstrukcji. Myślę, że przede wszystkim inne będą własności pilotażowe i odnośnie charakterystyk prędkościowych.
Maszyna wzniesie się w powietrze jeszcze w tym roku. Jak na razie jest to jedyny egzemplarz tego typu, budowany w całości od nowa przy wykorzystaniu oryginalnej dokumentacji.